Cześć moi drodzy, cały technologiczny świat od rana żyje oczywiście czym premierą w zasadzie wczorajszą nowych iPhone'ów 17, ale w tym iPhone'a Air. Nie 17 Air, tylko iPhone'a Air. I tak powiem Wam całkowicie szczerze, że w zasadzie aż by się chciało zacytować klasyka, ale to już było, bo w zasadzie wszystko o nowych telefonach, łącznie z przypuszczalną specyfikacją, wiedzieliśmy wcześniej i to się w zasadzie w 100% potwierdziło. Najbardziej, przynajmniej moim zdaniem, intrygującym jest iPhone Air właśnie i mi się osobiście pomysł cienkiego urządzenia podoba. Liczę trochę, że dzięki tytanowej konstrukcji nie będzie to również powtórka z przeszłości, gdzie te telefony się wyginały. Myślę, że tu może być znacznie lepiej, natomiast ja bym chętnie widział taki mały, cienki smartfon z mniejszym ekranem, tak maksymalnie gdzieś 6,1 cala. Ten aparat i ta wyspa nie wygląda źle. Zdaje się, że ten telefon może mieć całkiem szerokie grono odbiorców. Mi się osobiście podoba. Najbardziej chyba takim zachowawczym telefonem to jest oczywiście klasyczna 17. I tutaj design jest spoko, specyfikacja spoko, nawet biorąc pod uwagę cenę, chociaż ja osobiście nie wydałbym 4 klocków na telefon. Zresztą Pixel 8a jest najlepszym przykładem, a to właśnie tym Pixelem nagrywam teraz ten materiał. Ale tak sobie właśnie myślę, że gdybym miał cokolwiek rozważać, to właśnie Aira albo klasyczną 17, bo te się zdają całkiem nieźle. Ale o matko jedyna, serią Pro, co to się stało i nie mówię tyle o specyfikacji, co o wyglądzie. Jakie to jest brzydkie. To jest, słuchajcie, najbrzydszy iPhone w ogóle od początku. Ta wyspa z tyłu wygląda tak źle, jak się dało tylko to zrobić. Nie można było tego chyba zrobić gorzej. Brawo Apple. Ohydne paskudztwo. Apple Watch jak Apple Watch, nuda. Natomiast jeżeli chodzi o słuchawki, te wydają się chyba najciekawsze. I jestem ciekawy, czy w końcu Apple zaczęło robić dobre pod względem jakości brzmienia słuchawki, bo z tym mieli oczywiście problem. Ja osobiście oczywiście nie mam zamiaru kupować nowych iPhone'ów, nawet tych najtańszych, bo jeszcze do reszty mnie nie porąbało, żeby wydawać tyle kasy na telefon. Nadal taką nieprzekraczalną granicą to jest pi razy oko, to około 2000 zł, a tutaj wybór urządzeń opartych o system Android jest naprawdę bardzo duży, ale w tej cenie można również trafić na całkiem niezłe używane iPhony, gdyby ktoś chciał, takie wiadomo ze starszej generacji, tyle że mnie to nie przekonuje.